Dzisiaj pokażę Wam, jak kraść z klasą, tak jak lewica w latach dziewięćdziesiątych, a nie tak prymitywnie jak PiS obecnie. W połowie lat dziewięćdziesiątych za rządów lewicy była spółka Chemia Polska należąca do Skarbu Państwa. Politycy akcje tej spółki wnieśli do innej spółki P F G. pięćdziesiąt trzy procent. Następnie wszystkie akcje P F G wnieśli do kolejnej spółki M K G, całe sto procent. A i spółkę M K G wnieśli do spółki Chemia Polska. W rezultacie Skarb Państwa, który wprowadził do tych spółek setki milionów złotych, wszędzie stał się mniejszościowym akcjonariuszem. Tu miał zaledwie czterdzieści siedem procent, a tu trzydzieści trzy procent. Cała ta konstrukcja została nazwana trójkątem Buchacza, od pomysłodawcy tego całego przedsięwzięcia. Zobaczcie, jak to działało. O zarządzie Chemii Polskiej decydował zarząd P F G, o zarządzie P F G decydował zarząd M K G, a o zarządzie M K G decydował zarząd Chemii Polskiej. Politycy nie mieli nic do powiedzenia. I wtedy się zaczęło. Cała ta ekipa zaczęła kraść na potęgę. Kupowali drogie nieruchomości, sprzedawali swoim ludziom za bezcen. Kupowali jakieś spółki, wrzucali w nie mnóstwo pieniędzy i znowu swoim ludziom sprzedawali za bezcen. W parę lat zniknęły setki milionów złotych. Dopiero po wielu latach jakiś kolejny minister wymyślił, jak to wszystko rozwiązać. Przekupił prezesa jednej z tych spółek obietnicą bycia prezesem w innej spółce Skarbu Państwa i państwo odzyskało resztki tego majątku. Widzicie, jaka maestria, jaka inżynieria finansowa, jaka fantazja. To, co dla zwyczajnych aferzystów było sufitem, dla tych ludzi było podłogą. Tak pięknie kradła lewica. Porównajcie to z tym prymitywnym złodziejstwem w wykonaniu PiSu.